Jest czwartek, dziewiątego maja, tu Business Update, poranny przegląd biznesowych informacji.
Business Update. Zacznij dzień z przewagą.
Zarówno WIG dwadzieścia, jak i szeroki rynek wczoraj wzrosły o około pół procent. Najmocniej wśród blue chipów rósł C D Projekt o ponad dwa i pół procent po wybiciu z poziomu oporu. Na szerokim rynku uwagę zwraca wzrost akcji dewelopera nieruchomości komercyjnych w C E E Warimpex o ponad osiemnaście procent. To po publikacji rekomendacji East Value Research z ceną docelową na poziomie dziewięć złotych sześćdziesięciu dwóch groszy. W środę nieco umocnił się złoty, za dolara płacono cztery złote, a za euro cztery trzydzieści.
Gospodarka i makroekonomia.
A zaczynamy od pierwszej polskiej elektrowni jądrowej. Otóż kapitał własny ma stanowić mniejszość w jej finansowaniu. Pozostałą część będzie stanowił dług, którego ponad połowa może pochodzić od amerykańskiego Exim Banku, finansującego inwestycje amerykańskich firm. Tymczasem ruszyły badania ziemi pod elektrownią. Obejmują one obszar trzydziestu hektarów i dwieście dwadzieścia odwiertów o głębokości do dwustu dziesięciu metrów. Wykona je firma P S D ze Słupska. Potrwają do listopada i są wymagane do zezwoleń oraz projektów. Polska i Ukraina podpisały porozumienie o współpracy w zakresie cyfryzacji. Głównym celem partnerstwa jest między innymi rozwój branży I T, sztucznej inteligencji, e-administracja, a także rozwój aplikacji mObywatel i D I A, poinformował resort cyfryzacji. Natomiast premier Donald Tusk zapowiedział, że w piątek przyjmie dymisję czterech ministrów i ogłosi nazwiska ich następców. Tym samym nastąpi rekonstrukcja rządu. Federalne Ministerstwo Transportu i Cyfryzacji w Niemczech oraz Niemieckie Stowarzyszenie Portów Lotniczych wyraziły poparcie dla C P K w Polsce. Zaznaczyły, że C P K nie stanowi zagrożenia dla niemieckiego przemysłu lotniczego. Wskazano, że brakowało dotąd takiego lotniska w Europie Wschodniej, a huby zachodnie były często wykorzystywane do lotów długodystansowych. Nowe lotnisko w Warszawie ma potencjał zmniejszenia ruchu point-to-point poprzez przesiadkowe połączenia. Osiągnięto porozumienie w sprawie przeznaczenia zysków z aktywów Rosji dla Ukrainy. Kraje zachodnie zamroziły prawie połowę rezerw walutowych Moskwy, około trzysta miliardów dolarów. dwieście miliardów znajduje się w Unii, głównie w Euroclear, instytucji zapewniającej bezpieczeństwo aktywów bankom, giełdom i inwestorom. Może to oznaczać przekazanie Ukrainie około trzech miliardów euro rocznie. Stany Zjednoczone wstrzymały dostawę potężnych bomb do Izraela, oczekując, aby uniknął on inwazji na pełną skalę na zatłoczone miasto Rafah na południu strefy Gazy i dał więcej czasu na rozmowy o zawieszeniu broni.
Chiński przywódca Xi Jinping w trakcie wizyty wskazał Serbię jako najważniejszego partnera Chin w Europie.
Informacje biznesowe.
Fakro wybuduje w Karolinie Północnej w U S A fabrykę schodów strychowych. Produkcja rozpocznie się jeszcze w tym roku. Firma chwali się swoją renomą w U S A i rosnącym zainteresowaniem jej produktami, a produkcja w Stanach Zjednoczonych ma jeszcze bardziej skłonić do zakupu Amerykanów. Sieć restauracji Thai Wok w zeszłym roku rozpoczęła produkcję dań gotowych, a teraz weszła we współpracę z Biedronką, posiadającą około trzy tysiące sześćset dyskontów w kraju. Spółka rozmawia o podobnej współpracy z kilkunastoma innymi podmiotami o rozproszonej sieci punktów, informuje Puls Biznesu. P S P uruchomił testowo Blik na Słowacji i jest w przededniu zgody w Rumunii. Liczba transakcji dokonanych Blikiem wzrosła w pierwszym kwartale o trzydzieści dziewięć procent do pięciuset osiemnastu milionów. Najszybciej wzrosły przelewy na telefon, tu wzrost o niemal sześćdziesiąt procent. Biedronka otworzy kolejne, jedno z największych centrów dystrybucji w Polsce. To będzie pod Łodzią w Opocznie. Powierzchnia centrum zajmie około trzydzieści pięć tysięcy metrów kwadratowych.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Hurtownik spożywczy Grupa Kapitałowa Specjał przejmie część spółki Smak Serwis z Podkarpacia. Smak Serwis to działający od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku dystrybutor ogólnospożywczy z ofertą ponad sześciu tysięcy produktów od około dwustu pięćdziesięciu producentów. Janusz Palikot, prezes spółki Tenczynek Bezalkoholowe, zamierza sprzedać pakiet kontrolny akcji spółki do Okowity. W piśmie do sądu w sprawie postępowania restrukturyzacyjnego Tenczynek Bezalkoholowe Janusz Palikot zapowiedział sprzedaż akcji oraz wydzierżawienie browaru Tenczynek spółce Kraft Alkohole należącej do holdingu M P W I W, donosi Parkiet. Sektor M S P z finansowaniem dostarczonym przez Europejski Bank Inwestycyjny rozwijał się dziesięć procent szybciej niż konkurenci, informuje wiceprezes banku. Wiceprezes poinformowała również, że w Polsce dwadzieścia procent portfela banku dotyczy finansowania właśnie M S P, a przez ostatnie dwadzieścia lat bank dostarczył do polskiej gospodarki około osiemdziesiąt pięć miliardów euro finansowania. R W E, największy niemiecki producent energii elektrycznej, rozważa opcje dotyczące zakupu mniejszościowego udziału w operatorze przesyłowym Amprion o wartości ponad półtora miliarda euro.
Prawo i podatki.
W Sejmie odbyło się pierwsze czytanie ustawy, która ma przesunąć termin wprowadzenia obowiązkowego systemu K S E F z pierwszego lipca na pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Sejm skierował do Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych projekt ustawy, która reguluje przedłużenie legalnego pobytu obywateli Ukrainy na terytorium Polski do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Projekt przewiduje dłuższy niż unijna dyrektywa termin legalnego pobytu Ukraińców na terenie Unii, który oznaczono na czwartego marca dwa tysiące dwudziestego piątego.
Projekt zmiany niektórych ustaw w celu naprawy ładu korporacyjnego w spółkach z udziałem Skarbu Państwa przewiduje powołanie Komitetu Dobrego Zarządzania, którego zadaniem będzie wybór niezależnych członków organów nadzorczych spółek Skarbu Państwa. Członkowie organów zarządzających i nadzorczych spółek Skarbu Państwa będą musieli spełniać wymogi właściwe dla kandydatów na członków Komitetu Audytu, które zostały określone w ustawie o biegłych rewidentach, firmach audytorskich oraz nadzorze publicznym. Ponadto będą oni poddawani rygorystycznym kryteriom apolityczności i apartyjności. Rząd planuje przyjąć projekt ustawy nowelizujący prawo restrukturyzacyjne dopiero w trzecim kwartale tego roku. Nowelizacja ma dostosować krajowe procedury do unijnej dyrektywy. Przepisy mają stanowić alternatywę dla pochopnego składania wniosków o upadłość. Według projektu sąd będzie mógł zatwierdzić układ nawet wobec sprzeciwu części wierzycieli. Resort cyfryzacji poprzez nowelizację ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa planuje nałożyć na firmy z osiemnastu branż obowiązek wymiany sprzętu elektronicznego, jeżeli według przepisów zostanie on zakwalifikowany jako niebezpieczny. Sąd Unii Europejskiej uznał, że pomoc publiczna udzielona przez Niemcy liniom lotniczym Condor w wysokości trzystu dwudziestu jeden milionów euro na podstawie decyzji Komisji Europejskiej była niezgodna z unijnym prawem pomocy państwa. Wyrok zapadł po wniesieniu odwołania przez Ryanair. Sąd uznał, że przed zatwierdzeniem pomocy komisja powinna była wszcząć formalne postępowanie wyjaśniające w celu ustalenia pełnego stanu faktycznego przed podjęciem decyzji. Brytyjski organ nadzoru księgowego nałożył na P W C i E Y kary finansowe w wysokości odpowiednio niemal pięciu milionów funtów i ponad czterech milionów funtów za liczne nieprawidłowości stwierdzone w przeprowadzonym audycie grupy L C F, informuje Financial Times.
Dane i badania rynkowe.
Z danych Microsoft wynika, że ponad sześćdziesiąt procent pracowników w Polsce używa generatywnej sztucznej inteligencji na co dzień. Polska Rada Centrów Handlowych podaje, że w centrach handlowych Polacy wydają ponad sześćdziesiąt procent budżetu na zakupy. Według Benefit Systems dziewięćdziesiąt jeden procent firm planuje w tym roku utrzymać lub zwiększyć budżet na świadczenia pozapłacowe. Sprzedaż opon zwiększyła się tylko w segmencie S U V i opon motocyklowych w pierwszym kwartale, informuje P Z P O. I to tyle w tym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji w naszej prasówce. Można się na nią zapisać na business update kropka p l. Dziękuję, do usłyszenia.